Usiądź wygodnie w swoim miejscu mocy. To miejsce zawsze dawało ci pomysły i energię. Zrób kilka świadomych wdechów i wydechów. Rozluźnij swoje ciało. Zaobserwuj myśli. Gdzie one są? O czym myślisz cały czas? Jakie myśli dla ciebie są przyjemne? Jakie przynoszą ze sobą trwogę, niepokój, rozczarowanie? Pomyśl, jak dawno podróżowałeś. Jak dawno kupowałeś bilet na pociąg i zwiedzałeś nieznane miejsca. Dziś proponuję odbyć podróż w głąb siebie. Wyobraź sobie, że znalazłeś się w niezwykłym mieście o nazwie Marzenin. Nie wiesz, jak tam trafiłeś. To nie jest ważne. Twój wzrok padł na miejsce, w którym zgromadziła się duża ilość ludzi. Jesteś ciekawy. Podchodząc coraz bliżej, rozumiesz, że to jest dworzec. Podziwiasz kolejkę do kas z biletami, ale stajesz do jednej z nich. Stojąc w kolejce do kas, rozglądasz się po wielkiej tablicy z kierunkami. Na jaki pociąg kupić bilet? Dajesz sobie chwilę na zastanowienie się i słuchasz swojego wewnętrznego głosu. Co on ci podpowiada? Czego jednocześnie chcesz, ale boisz się powiedzieć na głos? Wspominasz inne podróże w swoim życiu. Też się bałeś, ale w końcu okazało się, że strach stał się twoim przyjacielem, wskazując kierunek. W podróży to ty decydowałeś. Strach tylko był obok. Po chwili podejmujesz decyzję. Decyzja już zapadła. Zadajesz sobie jeszcze kilka pytań. Dlaczego tego chcę? Po co? Gdy już odpowiedziałaś na te pytania, okazałaś się tuż przy kasie. Śmiało wypowiadasz na głos swój kierunek, płacisz i dostajesz bilet.
Widzisz, że w bilecie zaznaczone są przesiadki. Nie lubisz przesiadek. Zaczynasz zastanawiać się, czy nie zmienić biletu albo w ogóle nigdzie nie jechać. Wsłuchujesz się w wewnętrzny głos. Jest słaby, bo strach zaczął bardzo głośno krzyczeć. Wiesz, że strach po prostu chce cię bronić. Nogi same niosą cię na potrzebny peron. Wagon 88, miejsce 8, przy oknie. Odnajdujesz potrzebny wagon i siadasz. Jest ciszej, strach nie przeszkadza. Wewnętrzny głos prowadzi. Odczuwasz, że jesteś na dobrym kierunku. Starasz się skoncentrować. Po chwili odczuwasz równowagę. Pociąg rusza. Wiesz, że w twoim życiu nastąpią zmiany po tej podróży. Nabierzesz nowego doświadczenia i uśmiech pojawia się na twojej twarzy. Mija kilka godzin, pociąg się zatrzymuje. Wychodzisz, masz kolejną przesiadkę. Sprawdzasz czas, wszystko idzie zgodnie z planem. Idziesz do kolejnego pociągu, znajdujesz wagon, miejsce, siadasz. Po chwili koło ciebie siada podróżnik. Widocznie też podróżuje. Jesteś ciekawy, dokąd jedzie? Pytasz. Dostajesz odpowiedź. Nie wychodzą ci z głowy słowa tego podróżnika. On podróżuje bez biletu. Wsiadł do dowolnego pociągu, wagonu i po prostu jedzie, gdzie go poniesie życie. Wspominasz, że ty też tak jeździłeś kiedyś i czasami trafiłeś w takie miejsca, w których nie chciałbyś się ponownie znaleźć. Jest to kuszące. Myślisz, czy nie podążyć za takim podróżnikiem, ale trzymasz się swojej decyzji. Chcesz zobaczyć ten nowy kraj, który sam wybrałaś. Strach jest czujny. Prosi, abyś zrezygnował z podróży. Zauważasz go, ale nie słuchasz. Pociąg rusza. Patrzysz, jak krajobraz zanurza się w twoją wyobraźnię.
Jaki jest ten mój cudowny kraj, do którego jadę pociągiem? A co, jeśli nikt w nim jeszcze nie był? A co, jeśli odkryję jakiś nieodkryty świat? Uświadamiasz sobie, że w dzieciństwie kochałeś odkrywać, bawić się w naukowca, robiąc eksperymenty, malując albo lepiąc. Tak, dzieciństwo było twoim miejscem mocy, miejscem, do którego można teraz wracać, żeby naładować baterię. Tam był początek, źródło. Tam urodziło się coś ważnego, czego nie pojmują dorośli. Tam nie było masek i udawania. Tam byłeś żywy. Przypominając sobie dzieciństwo, poczułaś ogromną inspirację. W walizce zawsze trzymasz notatnik do rysowania i pisania, kredki i długopis. Z całego serca zabierasz się za rysowanie, siedząc w pociągu. Już wiesz, co namalujesz, żeby siebie wesprzeć i wzmocnić poczucie radości w drodze. Zawsze wiedziałaś, że przy twórczości strach nie ma nic do powiedzenia. Zaczynasz malować, używając po prostu swojej wyobraźni i intuicji. Po chwili na twojej kartce widać cały kalejdoskop wydarzeń. Pociąg stanął. To oznaczało, że masz kolejną przesiadkę. Bierzesz swoją walizkę i wychodzisz. Patrzysz na zegarek i rozumiesz, że masz parę minut do następnego pociągu. Wpatrujesz się w tablicę, szukając potrzebnego peronu następnego pociągu. Na tablicy zaznaczony peron o numerze 12. Szukasz i jesteś nieco zdenerwowany, bo nie możesz znaleźć potrzebnego peronu. Pytasz innych podróżujących i dostajesz odpowiedź, że na dworcu nie ma peronu 12. Jesteś jednocześnie zdziwiony i przestraszony. Siadasz na ławkę, rozumiesz, że potrzebny pociąg już odjechał z peronu 12, którego w ogóle nie ma. Na przystanku przysiada się do ciebie starzec z gitarą za plecami. Prawdopodobnie jest muzykiem.
Nagle zaczyna do ciebie mówić. Czy wierzysz w cuda? Pyta. Pamiętaj, że świat lubi zaskakiwać tych, którzy naprawdę wiedzą, czego chcą, którzy robią kroki w tym kierunku i biorą odpowiedzialność za to, co czynią. Czy jesteś pewien swojej podróży? Kiwasz głową. Muzyk w tym czasie wyjmuje z pokrowca swoją gitarę i zaczyna grać i śpiewać. Dotrzesz do swojego marzenia, jeśli zrozumiesz swoje korzenie. Swoje korzenie. Uśmiech pojawia się na twojej twarzy, a w sercu czujesz ciepło od wiary w to, że nie ma przypadków. Po śpiewaniu czarodziej muzyk klaszcze w dłonie i mruga jednym okiem. I w tym momencie wyraźnie pokazuje się peron numer 12. A głos pani w głośniku mówi, że pociąg o numerze 7177 jest opóźniony. Sprawdzasz swój bilet i jesteś pełen podziwu. To twój pociąg. Nie zadajesz żadnych pytań, bo wiesz, że zostałeś wynagrodzony za swoją determinację. Niebawem przyjeżdża twój pociąg, żegnasz się z muzykiem i zadowolony wsiadasz do pociągu. Jesteś przepełniony radością i wdzięcznością. Zajmujesz swoje miejsce. Pociąg ruszył w drogę. Jesteś podekscytowany. Wiesz, że za chwilę znajdziesz się w nowym kraju, zdobędziesz nowe doświadczenia. I jesteś z siebie dumny, że nie zrezygnowałeś. Cały czas trzymasz się wybranego kierunku. Wiesz, że to nowy początek, zmiany w twoim życiu. Patrzysz w okno i zatapiasz się w piękne widoki przyrody. A nagle słyszysz głos z głośnika, który mówi, że za 5 minut przystanek końcowy. Bierzesz swoje rzeczy, walizkę i idziesz do wyjścia. Pociąg staje, wychodzisz. Odczuwasz, jak twoje serce mocniej bije ze szczęścia. Nie możesz uwierzyć swoim oczom. To miasto jest identyczne z twoimi snami, obrazami i wierszami.
Tyle tu jest do zwiedzenia, do odkrywania. Jakiś człowiek stoi z tablicą z twoim imieniem. Uśmiecha się do ciebie. Nie znasz go, ale ufnie podchodzisz do niego. Przytulacie się jak najlepsi przyjaciele, a on daje ci kartkę i znika. Z niecierpliwością otwierasz kartkę i czytasz. Witamy w naszym mieście. Wiemy, że długo o tym marzyłeś. Kupiłeś bilet, określiłeś swój cel. Sam wykreowałeś to miejsce, podążając za swoimi pomysłami i je realizując. Twoje pomysły to prawdziwy skarb, bogactwo. Nigdy o tym nie zapominaj. To one cię prowadzą. Każda zrealizowana idea staje się twoim najcenniejszym doświadczeniem. Odczuwasz ciepło w swoim ciele i błogość. Wszystko się udało. Powoli otwierasz oczy i znajdujesz się w swoim miejscu mocy. Wiesz, co masz teraz zrobić. Twoje pomysły już czekają na realizację. Nie wątpisz, że to ty kierujesz swoim życiem i kreujesz swoją rzeczywistość.